Siema kochani, dzień dobry. Przychodzę wymordowana po nocy, potem po podróży, po przyjeździe usiądę sobie na taras, bo mój brzdąc jeszcze śpi, a ja idę sobie zrobić śniadanie. Prawdopodobnie jakąś medytację ogarnę. Słuchajcie, bo macie do mnie pytania odnośnie tego, jak to jest z tymi polami kwantowymi. Aha, bo tu o tym ty. Z tymi polami kwantowymi, jeżeli chodzi o wyrobienie tego pola kwantowego. Samo wyrobienie pola kwantowego nie jest aż takim trudnym systemem w kontekście tego, że nie jest to nie wiadomo jak trudne do zrobienia przez doświadczonego tam fizyka kwantowego i tak dalej. Najtrudniejszym okresem przemiany, gdy to pole kwantowe zostanie stworzone, jest to, żeby utrzymać te wibracje. Jezu, u nas jest tak ciepło, chyba będzie lekko z 34 stopnia. I chyba wylądujemy dzisiaj w basenie, bo mi Gabi żyć nie da. Jak jest ciepło. Tak, to pole kwantowe. Najtrudniejsze jest to, żeby właśnie te wibracje utrzymać, żeby te częstotliwości, które zostały stworzone przez fizyka kwantowego, żeby je utrzymać. I to jest jakby najcięższe do roboty, jeżeli chodzi o utrzymanie tego, czego się chce, bo intencje należy zakotwiczać. Czyli jeżeli zakotwiczamy intencje, zmieniamy też jakby podejście do, bo to Wam wchodzi w krew, nie? Powinno Wam to wejść w krew. Zmienia się podejście, powinno zmienić się myślenie, powinno zmienić się nastawienie na ten sukces finansowy i tam na to wszystko, tak? Więc tu jakby jest to dosyć wymagające. Jest to dosyć wymagające. Czyżby moja lala? Jest to wymagające, ale jest to też sukcesywne, bo jeżeli Wy będziecie chcieli za wszelką cenę poprawić swój status finansowy, tak? Wyleczyć te swoje finanse, nie wiem, przyciągać, naprawdę przyciągać, a nie gonić za klientami, żeby te zbiegi okoliczności się pokazywały, no to tutaj jest praca, no dlatego mówię, że lepiej zrobić to u fizyka kwantowego, bo fizyk kwantowy Was poprowadzi, a nie tutaj jakby nie porobicie sobie sami i traumy jakieś tam, wiecie, pokoleniowe obciążenia, blokady nie będą w stanie jakby przebić się do Waszej nowej osobowości, bo Wy nie będziecie mieli wystarczającej siły w sobie, żeby po prostu te blokady pokonać, nie? Czyli to jest praca, że tak powiem, no na etat.
Nie? Praca na etat. Ja na przykład u siebie robiłam to stopniowo. Stopniowo zwiększałam sobie zarobki, stopniowo przyciągałam sobie coraz większą ilość ludzi, jeżeli chodzi o... I też przyciągałam sobie ludzi gotowych do współpracy, nie? Że tutaj jakby nie skupiłam się tylko i wyłącznie na tym, żeby przyciągnąć klientów, tylko skupiłam się na odpowiedniej dozie klientów, którzy chcą podjąć współpracę, nie? Którzy są jakby trochę bardziej świadomi. O Jezu, no to przyszedł! No moja lala! No hej! Dużo bardziej świadomi i dużo lepiej się z takimi osobami pracuje, ponieważ te osoby rozumieją, o czym się do nich mówi. No hej! No moja lala! No chodź! Jeju, jeju, moja frytusia przyszła. Tak, więc tak to wygląda. No chodź! Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o... No halo, no cześć! No to wczoraj się pan ci nie pokazał. No patrzcie, moja lalunia kochana. Buzi nie dajemy, nie? Tak, <laughs> jeszcze to chcę powiedzieć. To mi się o zegarki. Tak, zegarek mam Tommy Hilfiger. Ja bardzo lubię tą markę. Nie wiem, to dwie osoby mi się zapytały, ale fajny, no mam wiadomość w radiu, ale fajny coś tam. Tak, ja bardzo lubię tą markę. Tommy'ego Hilfigera. W zeszłym roku chyba nawet sobie kurtkę sprawiłam zimową. Świetne maciuchy. Ja jeszcze lubię bardzo tą Reserve naszą. To jest nasza chyba polska marka bodajże, Reserve. Bardzo lubię Pitbulla. Z Pitbulla mam ukochany mój kochany dresik. Mam bluzki, mam bluzę chyba białą, mam kurtkę czarną przeciwdeszczową. Bardzo też lubię Pitbulla. Pitbull ma bardzo dobre materiały, bardzo dobrą bawełnę, bardzo dobrej jakości. No hej, pokaż się tu. No, dlatego tak. No, sandały mam też Tommy Hilfiger, beżowe, takie fajne do sukienki na koturnie. Miałam ją chyba nawet ze sobą na urlopie. Nie, chyba ich nie wzięłam. Ale no, bardzo lubię te marki. Co jeszcze mogę Wam polecić? Takich już, i wiecie, to jest też to, że jeżeli wy, właśnie, bo to jest też podstawowy element. Jeżeli wy pracujecie nad finansami, to wy musicie też światowi pokazać, że wy, jeżeli otwarliście sobie nowe pole kwantowe, wy musicie pokazać światowi, że nosicie jakby właśnie ciuchy z lepszych marek, że dbacie o siebie, że wydajecie na siebie pieniądze z miłością, a nie, że wydam sobie na przykład tam, nie wiem, 950 zł na kurtkę Tommy'ego Hilfigera, a za chwilę, łe, nie, szkoda pieniędzy i tak dalej. Nie, to jest otwarta inwestycja w siebie, na którą wszechświat reaguje, bo wy wysyłacie pole informacyjne do wszechświata, że tak, żyjecie tak, jak osoba, która stara się, która otwiera swoje pole kwantowe. Więc te takie, wiecie, gadżety, Też wiadomo, nie szaleję z tym nie wiadomo jak, ale lubię nosić, uważam, że zasługuję na to, aby nosić dobre jakościowo spierniczaj ciuchy. Fuj, co to było? Dlatego tak. No, dlatego tak. Musicie pokazać wszechświatowi, że jesteście na to gotowi, nie? Tak samo jak na przykład robicie na miłość jakieś tam, nie? Tam, czy na zdrowie, to też, na zdrowie, no to tam, nie wiem, no ćwiczycie jogę, nie wiem, chodzicie na spacery, zdrowo się odżywiacie, zmieniacie swoją dietę, w związku tam na przykład, nie wiem, no wychodzicie z jakąś tam inicjatywą, jesteście razem, no wszystko, nie? Wszystko, co jest spójne z nową wersją siebie, nie? Bez obaw i bez lęku. Dobra, chyba z mojej strony to wszystko. Fajnie, że się napatoczyły te tematy na temat właśnie tych moich <laughs> akurat zegarek. Ale no jest to taki dodatek, nie? Że jeżeli na przykład mi oczy łzawią, jeżeli na przykład to jest jakby naturalne, że jeżeli inwestujecie w swój własny rozwój, chcecie większy zasób pieniędzy, to musicie ten większy zasób pieniędzy jakby przekładać na 3D, pokazywać wszechświatowi na przykład, nie? Że jesteście w stanie zadbać o siebie, tak jak to jest zgodne z waszym nowym planem. Jeżeli otwieracie pole kwantowe na zasadzie tego, że chcecie mieć więcej zarobków i tak dalej, to wydajecie pieniądze z lekkością i wiarą, że to do was wróci. Na tej zasadzie, nie? Ale uwaga, to musi być u was zakotwiczone, musi wejść to wam w krew, to musi być jakby wasza cecha charakteru, że jesteście jakby otwarci na to, że to do was wróci, że jesteście pewni, że to do was wróci. Nie ze strachu, nie z lęku, tylko właśnie z pewności, z wysokiego self-konceptu, nie? No, także tak to wygląda. Dobra, koniec. Nie chcę już mi się więcej przypominać chyba odnośnie jakichś takich mini przypadków. Jeżeli mi się nazbiera jakaś konkretna historia, to wtedy wam jeszcze dopowiem. Ale tak to mniej więcej wygląda. Ja na przykład jeszcze tak żeby utrzymać swoje pole kwantowe w kontekście takiego stanu, może nie spełnienia, ale takiego stanu wyciszenia układu nerwowego, to właśnie czasami tam sobie robię jakieś medytacje czy coś, nie? Ale ja ogólnie jestem już w takiej stabilności energetycznej, że nawet gdy mi coś wywala, bo mi coś wywala, bo ja cały czas pracuję nad sobą, mam czasami taką sytuację, że na przykład no, mam niechęć tam do czegoś, no i po prostu jestem w stanie wyłączenia, no to staram się jakby ten układ nerwowy jeszcze jakoś tam wyciszyć, albo po prostu olewam ten stan, gdzie mi wywala jakieś ego i wchodzę od razu w stan, który chcę uzyskać, nie? No, także tak to wygląda. Kochani, miłego dnia, bo już mi się tu czas kończy i do usłyszenia. Buziaki, pa, pa.